Dzień dobry, nazywam się Mirosław Harasim, jestem mistrzem produkcji. W zakładzie pracuję 15 lat około. Jestem odpowiedzialny za cały proces produkcyjny na zakładzie, za ludzi, za powierzony materiał i za to, żeby to wszystko przebiegało w sposób bezpieczny i w sposób taki, jak ma być.
Czyli wszystko, co się dzieje na zakładzie, dobre rzeczy i złe, czyli jakaś awaria, techniczne serwisy, w pierwszej kolejności informują ciebie.
Tak. Ja jestem jakby taką pierwszą linią między pracownikiem a dyrekcją i między w ogóle jakimś procesem, który zapobiega w pracy. Ludzie, jeżeli coś się stanie, jeżeli mają z czymś problem, pierwsze zgłaszają mnie, ja później te problemy wszystkie staram się rozwiązać.
Jakie umiejętności musi mieć taki człowiek jak ty na tym stanowisku?
To znaczy umiejętności, ja nabyłem tutaj, ja nie od razu byłem mistrzem, wszystkie procesy po kolei przechodziłem od pracownika, więc prezes zaufał mi i dyrektor uważał, że się nadaje. Jestem sumienny, wydaje mi się, i podczas tych procesów wszystkich nabyłem, wiem, co mam robić, wiem, jak ludzie potrafili to robić, więc to mi pomaga w dalszej tutaj produkcji.
Na przestrzeni 15 lat na pewno się dużo zmieniło na warsztacie, jeśli chodzi o maszyny. Jak oceniasz wasz rozwój? W którą stronę idziecie? W jakie maszyny inwestujecie? Może coś więcej o tym.
Znaczy, rozwój tego zakładu to jest ogromny. Jak była, jest to przepaść. Naprawdę prezes nakłada duży nacisk na to, żeby było to skomputeryzowane, żeby było bezpiecznie i idzie to cały czas w taką lepszą stronę, stronę taką, żeby było zautomatyzowane, żeby ludzie wiedzieli, co mają robić, wiedzieli, jak i szybko coś zrobić, ale generalnie bezpiecznie, bez żadnych awarii, bez żadnego uszczerbku na zdrowiu. To jest priorytet przy takich produkcjach.